Czołem kochani, szczęść wam Boże! W jaki sposób dzisiaj Pan Jezus przychodzi do chorych z pomocą? Chcecie o tym wiedzieć? Tak więc mała czołóweczka i ruszamy ze Słowem Bożym. Tą historię można było przeczytać w wielu londyńskich gazetach swego czasu. Do pewnej z aptek wbiegł młody chłopak, krzycząc, płacząc i prosząc błagalnie, by pan farmaceuta dał, przepisał cudowny lek dla jego brata, ponieważ on bardzo choruje i nic mu już nie pomaga. Aptekarz zdziwiony i szczerze zmartwiony odpowiedział prawdziwie: nie ma takich cudownych leków i nie jest w stanie mu pomóc. Szczerze, bardzo go przeprasza, ale on nie jest w stanie, nie ma na to rady. Młody chłopak był bardzo zmartwiony, ale okazało się, że w kolejce stał też pewien starszy pan, który poprosił, by zaprowadził go do swojego brata. Wyszli z apteki i poszli do niego do domu. Kiedy już się tam znaleźli, okazało się, że ów mężczyzna jest znanym w świecie lekarzem. Zbadał tego młodego chłopaka, zbadał tego brata i przepisał tym razem nowe, właściwe leki, które pomogły wyleczyć owego młodego chłopaka. I to było prawdziwym cudem. Dzisiaj czytamy słowa z Ewangelii według świętego Marka. Posłuchajcie. Jezus przyszedł z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. Teściowa zaś Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej. On podszedł do niej i podniósł ją, ująwszy za rękę. Tak iż gorączka ją opuściła, ona im usługiwała. Z nastaniem wieczora, gdy słońce zaszło, przynosili do niego wszystkich chorych i opętanych i całe mnóstwo było zebrane u drzwi. Uzdrowił wielu dotkniętych rozmaitymi chorobami i wiele złych duchów wyrzucił. Lecz nie pozwalał złym duchom mówić, ponieważ wiedziały, kim on jest. Oto słowo Pańskie.
Dzisiaj, gdy ktoś jest z nas chory, doskonale wiemy, co trzeba zrobić i do kogo się zgłosić. Przecież mamy wielu wyspecjalizowanych lekarzy gotowych radzić i leczyć w każdej sytuacji. Mamy wielu zaradnych, sprytnych ratowników medycznych, którzy są zawsze gotowi służyć pomocą. Gdy znajdziemy się w trudnej sytuacji w szpitalu, na pewno znajdą się bardzo uczynne i wyszkolone, umiejące pomóc pielęgniarki. Gdy będzie potrzeba, znajdzie się na pewno dobra pani doktor, która przyjdzie nam z radą i pomocą. Dzisiaj pewnie wielu, kiedy tylko przyjdzie gorączka, katar, kaszel, złe samopoczucie, dokładnie wie, co trzeba zrobić. Nie boimy się, gdy się połamiemy, gdy złamiemy rękę bądź nogę, bo chociaż boli, to wiemy, że pomogą nam w szpitalu, pomogą i, i wszystko będzie z biegiem czasu okej. Nawet kiedy przychodzi trudna choroba, to liczymy na to, że otrzymamy fachową pomoc. I mógłby ktoś powiedzieć, w takim razie dziś już nie ma takiej potrzeby, by pojawił się ktoś taki wśród nas jak Pan Jezus, co będzie nas cudownie uzdrawiał. Dzisiaj cuda nam są niepotrzebne. Ale Pan Jezus nie chce, byśmy zrezygnowali z osiągnięć medycyny. On chce przyjść w jeszcze jeden ważny sposób z pomocą i to pojawia się w sakramentach. Z całej ich siódemki w tym momencie najlepiej widać sakrament, który nazywamy sakramentem chorych. Wtedy przychodzi ksiądz do takiego chorego w imieniu Pana Jezusa, by go namaścić poświęconym olejem. Owszem, liczymy na uzdrowienie, ale jest jeszcze jedna ważna rzecz. Nie tylko chodzi o uzdrowienie ciała, ale i duszy. To dobra podpowiedź, która płynie dziś nam z Ewangelii. Pan Jezus uzdrawiał chorych i wyrzucał złe duchy. I do tego służy też sakrament chorych. Ma pomóc przezwyciężyć chorobę, ale także uleczyć duszę, dać siłę do walki z grzechem. Opowiadając o zdrowiu i uzdrowieniach cudownych, przychodzi mi na myśl święty Franciszek, który swoje ciało nazywał Że jest jego osiołkiem. Takim osiołkiem, który czasem trochę jest uparty, czasem ma swoje zachcianki, ale tak naprawdę to dobry osiołek i dobry, pomocny towarzysz. Czemu tak jest? Pomyślcie sami. Gdy myślimy o własnym zdrowiu i o własnym ciele, o wiele chętniej nam jest często wybierać jakieś rozrywki wirtualne, siedzenia przed telefonem, telewizorem bądź grami. Ale tak nie zbudujemy sobie zdrowia. Tak nie wydarzą się cudowne rzeczy. Nam jest potrzebna zdrowa żywność, aktywny styl życia i ćwiczenia, ponieważ wtedy możemy dbać o to, co mamy najcudowniejsze, o nasze ciało, które jest cudowną rzeczą daną nam od Pana Boga. Okej. Mam nadzieję, że teraz już wszyscy wiemy i rozumiemy, że dzisiaj Pan Jezus przychodzi do chorych w sakramencie namaszczenia chorych, by uzdrawiać ich na duszy i ciele. Mam nadzieję, że teraz mamy jedno wielkie K P W i takie małe zadanko dla was na dzisiaj. Idźcie poćwiczyć bądź pobawić się na świeżym powietrzu. To zawsze wyjdzie nam na zdrowie. Do zobaczenia. Szczęść wam Boże.